Akcja, reakcja. Reagujesz, kiedy chcesz, czy kiedy musisz? To prawda jest. Niektórzy ludzie wydają się wysysać twoją energię.
To prawda jest.
Ale prawda tylko wtedy, gdy stajesz się skutkiem, a nie przyczyną. Cause and effect.
Cause and effect.
Gdy jesteś słaby, niepewny,
Akceptacji.
szukasz akceptacji, manipulacja działań i energia odpływa. Energia odpływa wtedy, kiedy poddajesz się tej manipulacji.
Manipulacji.
Gdy jesteś ugruntowany w sobie, silny i nie oddajesz swojej mocy, nie można tobą manipulować. Energia nie przechodzi dalej. Zachowania innych przestają mieć wpływ na ciebie, bo nie przekazujesz podświadomie, nie oddajesz energii.
Kontroli.
Energii się nie zabiera. Energię się oddaje.
Oddaje.
Jeszcze raz. Energii się nie zabiera. Energię się
Oddaje.
ty świadomie bądź nieświadomie oddajesz energię. Kiedy jesteś w sobie ugruntowany, energii tobie nikt nie zabierze.
Nie zabierze.
To był kod nawyku, a ja życzę wam, abyście byli ugruntowani w sobie, świadomi tego, że macie energię i układ nerwowy, którym władacie albo powinniście władać, oddaje energię komuś innemu bądź nie. Nauczcie się świadomie kontrolować emocje i tylko i wyłącznie reagować wtedy, kiedy świadomie chcecie zareagować. A kiedy nie chcecie,
Nie oddajecie energii.
bo to akcja jest w was. Akcja jest we mnie i w tobie. Ale tylko i wyłącznie władzą jest wtedy, kiedy jest świadoma. Kiedy jest nieświadoma, oddajesz ją nie wiedząc kiedy. Życzę wam udanego dnia. Amen.